No dobrze, no to zobaczmy, co teraz Burke będzie miał dla nas.
Where'd she come from?
Ah, me arse. I shit her out this morning, wheels and all.
Have you ever heard the saying you catch more flies with honey than vinegar?
Have you ever heard the saying, uh, what is that one there, yeah? Go fuck yourself.
A few times.
This ain't about you, lad. It's personal. I got it covered.
I need your full attention on what we're doing here. Can't have you running around with your head up your ass.
A couple of lads come to me looking for wheels.
They from around here?
Belfast.
Belfast. They heavyweights.
Oh, <laughs> monumental. Looking for uh, serial numbers, parts to throw in. Keep the Belfast law guessing when things go boom!
They asking or telling?
Yeah, don't ask.
Nikki could have done this in an hour. Fucking talk to her, man. Sort your shit out.
You got kids? Wayne's on rent someplace.
None that I know of.
And you've not got a goddamn clue the many ways a child can disappoint you.
I'm pretty sure the feeling's mutual. Christ. Well, what do you need, Burke?
Uh, For starters, more of these cars. If you can put your hands on them and deliver them back here, that'll be a lot of help to me.
I'll keep my eyes open.
I you do that, lassie. You do that.
Fucking dick.
No dobra, jakoś <laughs> zbytniej sympatii to, to Burke we mnie nie wzbudza. Czy my mamy to gdzieś oznaczone? Mamy. Okej, dobra, no to się zajmiemy tym od razu. Bo już się bałem, że będę musiał po prostu na ślepo szukać gdzieś na mapie. Kurczę, tak z ciekawości wziąłem sobie tego Mustanga, żeby sobie nim pojeździć, ale co jest? Czemu w tej grze ludzie się rzucają pod samochód? Eee... Wracając do Mustanga, jest bardzo dobrze odwzorowany, tak jak w prawdziwym życiu, a mianowicie prawie nie skręca. Więc chyba będę musiał sobie zmienić samochód. Eee, zatrzymaj mi się tuż przed maską, tak, świetnie.
How are you getting on? Maybe I should call the police. I'm calling the police!
Nie, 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 nigdzie nie dzwonisz.
Get the police down here!
Na serio?
Jesus, I gotta call the cops.
Wybaczcie, że musieliście być świadkiem tych drastycznych scen, ale nie chcę mieć żadnych utrudnień przy robocie.
Hello. Yes. We need help right away.
Yeah, we've got a report of a car being stolen in Irish Point.
I tak ktoś jeszcze zadzwonił?
If any units have time, maybe go take a statement?
Aha, ale zgłosili tylko kradzież samochodu i nic więcej. No to okej, spoko. No dobra, czyli w takim razie Ira się przyczepiła do Burke'a, że ma im pomóc koniec. Więc oczywiście to my mamy robotę. Ale cóż poradzić, jak jest robota, to jest robota. Okej. Następny... Tutaj. E, tylko muszę sobie znaleźć samochód. Będzie tu jakiś? Nie. No dobra. Hmm. Dobra, to w sumie zrobimy, wezwiemy sobie po prostu. E, co by tu tym razem... Dobra, w sumie tym jeszcze nie jeździłem.
I'm in Point Verdun and I need a new set of wheels.
On it, lad. Just getting her warmed up.
No dobra, czekamy. Dobra.
All units, search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrol.
Here's your car, boss.
That's a big help.
Dobra. Ojej, ten,
I did everything correctly and still this happened.
ten brzmi jak resorek. Mimo że to jest samochód, mimo że to jest po prostu Camaro, które miały wtedy wielkie V osiem pod maską, a nie jakieś bzitko. Ten dźwięk, który słyszymy teraz, mi się nie podoba. I niestety kilka samochodów ma takie. Na szczęście samochód Lincolna ma dużo lepszy dźwięk, więc po prostu <laughs> będę najczęściej jeździł jego samochodem.
So good to see you.
O, chwila, tutaj mamy kolejnego.
Gdzie ja w ogóle pojechałem? Chciałem pojechać tutaj. Ale dobra, nieważne. Dobrze, że jest po prostu kilka miejsc, w których możemy znaleźć te samochody. W ogóle co to za zielona strzałka na mapie? A, to jest miejsce odstawienia samochodu pewnie. Okej, na szczęście nie mamy jakoś daleko. Gorsza sprawa jest taka, że za każdym razem musimy sobie szukać samochodu, żeby później jechać dalej. Dobra. Eee, tu powinno być najbliżej teraz.
What's that boy doing?
Patrzcie, jacy prawi obywatele wszędzie. O, i ten brzmi od razu lepiej.
Y'all need to get down here right away.
Yeah, we've got a report of a car being stolen in Irish Point. If any units have time, maybe go take a statement?
Eee, chyba ostatni już teraz egzemplarz musimy dorwać.
I, I, I do that.
Z drogi.
Huh?
Hmm, tutaj akurat nas szuka policja, więc sobie musimy poczekać.
All units, search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrols.
No, dobra.
How are you?
A właśnie, kasę mamy do odebrania.
Enjoy your cut. Well, we've a lot of regular folk messing their wheels. The brothers back in Belfast really appreciate your help. Suppose you probably knew those poor bastards the pre-shot. Breaks your heart, doesn't it? She may be my little princess, but Nicky can be a giant pain in my ass. You're just letting Sal stew in his juices. Cocksucker needs to be put down. Scaletta's got a history. A history suggesting he'll sell you out without even thinking twice. Fuck the police. Those motherfuckers are in my pocket. Give that number a ring and I can get them to heel like the little bitches they are. Used to be, I was the man folks feared and respected. Where have the years gone?
Okej. No dobra, no to, to mamy skończone w takim razie. E, to teraz by się przydało jeszcze wrócić tutaj, zobaczyć, co bym, jakie mamy zada- zadanie. Hmm, przydałby się jakiś e, system szybkiej podróży. No ale dobra. Jedziemy. Ten samochód na szczęście nie jest taki zły. No, to zadanie było dość szybkie. Fajnie, fajnie by było, jakby tutaj też była u, u Burke'a możliwość e, po prostu sprzedaży samochodów, tak jak była w G, e, w G T A, chciałem powiedzieć, w Mafii dwa, gdzie Vito mógł jechać do e, na złom. Wow, a tu jaki samochód fajny. Sprawdzimy sobie to. O nie, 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 czekaj, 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 nigdzie nie jedziesz. Zamieniamy się.
Get some units over here!
All units be advised.
E, w, G, w Mafii dwa Vito mógł jechać na złomowisko, podstawić sobie samochody i dostać za to pieniądze, ale się przycięło.
Colored male suspected of stealing a car out of Frisco Fields. Immediate response requested.
Tutaj też by się przydała taka możliwość, zwłaszcza że Burke po prostu ma złomowisko, więc moglibyśmy normalnie fabularnie to zrobić. No ale dobrze, w każdym razie mamy co jakiś czas pieniądze do zebrania, więc teoretycznie mamy jak zarabiać.
Tylko strasznie to jest niewygodne, żeby tak właśnie z końca, z końca mapy w drugi koniec mapy jeździć tylko po to, żeby odebrać trochę pieniędzy. W zasadzie to z tego co widzę już mam ponad sto tysięcy, ale na razie do niczego mi nie były te pieniądze potrzebne. W zasadzie jak na razie to jedyne co mi przychodzi do głowy to właśnie mogę sobie kupić jakąś broń, co nie jest wcale konieczne, bo nawet jak jest strzelanina, to mam przy sobie broń, którą mogę wykorzystać, a jak mi braknie amunicji, to mogę sobie wziąć broń od przeciwników.
All units, search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrol.
No i druga sprawa, że mogę... Chwila, chwila, co to jest? A, to też jest wyścig. A wiecie co, jak już tu jesteśmy? Albo, albo nie. Jedziemy prosto tutaj, bo przecież w razie czego możemy wezwać od Vito odbiór pieniędzy. Chciałem po prostu jechać i włożyć pieniądze do sejfu, ale mamy zawsze opcję, żeby to zrobić. Okej. Więc najpierw sobie odbierzemy dole tutaj. Aha.
Let me know if you need anything else, shall we?
Pearly used to put these under our beds. Thought they'd keep us safe.
Fear drives people to seek out all manner of protection. God, the Invisibles, the Loa. But sometimes that is not enough.
No weapon formed against us shall prosper, right?
Not with a forty-five in my hand. The white government says we don't have a right to arm ourselves, that we can't be trusted. But the folks around here, all they looking for is a little peace of mind. There are stashes of guns hidden in this city. I need you to steal them.
You sure this about the Hollow? I don't need you starting a revolution, fucking everything up.
When you out there running around killing all those crackers, what do you think people will see? I'll tell you what they see. A crazy nigger. A nigger part of a savage whole that needs to be exterminated.
Well, I don't give a shit one way or another. They can come after me.
And what happens when you're not around and another black man or woman is, huh? We all the same to them. Don't you think the people of this neighborhood, the mechanic, the housewife, have a right to defend themselves?
History tells me that giving you more guns might be unhealthy for me.
It's not like that. Not anymore. I'll see to it they get in the hands of the right people.
I'll see what I can do.
Don't worry. I'll make sure you benefit as well.
Don't push me, Cassandra.
You know, at some point you're gonna have to trust me.
Maybe. We ain't there yet.
Striving for some white version of beauty and define it for ourselves. Black is beautiful.
No dobra, no to ponownie mamy e, zadanie podobne do G T A. Musimy zawinąć broń. Ciekawe, czy wystarczy tylko ta jedna lokalizacja, czy się pojawi ich więcej. W ogóle ten samochód, którym jedziemy teraz, ma napisy na oponach. Podoba mi się taki zabieg właśnie, jak opony mają napisy. Tak trochę bardziej usportawia samochód. No dobra, tutaj podejrzewam, że się nie obejdzie bez jakiejś strzelaniny. Ale coś to się okaże. Dobra, zostawimy tutaj. O nie. Tak jak myślałem, bez strzelaniny się nie obejdzie.
Y'all back me up. Oh, you done, boy. Bleeds like anybody.
Trochę za wcześnie zacząłem atakować. Ups.
<laughs> Szczerze powiedziawszy, w tej części gry jakoś nie bardzo mi się chce używać broni. W jedynce i w dwójce używanie broni było bardziej satysfakcjonujące niż tutaj w tej części. Więc biegam po prostu, używam rąk. <laughs> Zwłaszcza że Lincoln ma... A zapomniałem pieniądze. O, odstawić.
Been underwater ever since that hurricane hit.
Hmm.
Ain't getting my hopes up of that changing anytime soon.
Chciałem powiedzieć, zwłaszcza, że Lincoln ma właśnie ręce bardzo niebezpieczne. Okej, to może z, e...
Gotta unload some of this cash in the hollow.
Sure thing, Cher. Heading your way now.
może odstawię tę resztę. Bo miałem odstawić i dopiero jechać po tę broń, ale oczywiście się zapomniałem. No super, jeszcze mnie uderzyła w samochód.
What can I
Brawo.
Keep this safe.
take off your hands? Going straight to the bank.
No jeszcze mnie przejedzie, no. Mógłbym wziąć tę kamizelkę kuloodporną, która była, ale musiałbym biegać po tamtym lokalu, nie chce mi się. I przy okazji tam, gdzie się zatrzymałem, było, był też podsłuch, to sobie teraz to za, załatwię, zanim tam ruszę kraść ciężarówkę. No słowo daję, no rzucają się pod samochód. Z premedytacją. Ech. Dobra. A gdzie my? W jakiej części my jesteśmy mapy w ogóle? A, już chyba kojarzę, ale sobie spojrzę. A, tutaj, okej, dobra. Co to jest? A, okej. Sklep. Dobra.
He's an old dog, but Enzo's a stand-up guy. He and Marcano go way back. The guy's the fucking real deal. We don't got nothing.
A, kurczę, akurat tamten podszedł.
Huh? We gon' find you.
Mógłby przeskoczyć przez mur do mnie. To wtedy tamten by nic nie zobaczył.
I ain't hearing anything. We gon' find you.
A, jak ja mam? A.
Good Lord is watching.
Don't like.
Uuu. Hmm. Trochę lipa. Ten stoi tak, że ci wewnątrz by zauważyli.
To może najpierw ten.
What?
Dobra, krokodyle się nim zajmą. Dobra, tamten chyba idzie tu w tą stronę. Poczekamy chwilę. O nie. Hmm. No nie chcę ich tak od razu wszystkich alarmować. No tutaj stoi ich teraz trzech. O, ten idzie w tuta, tutaj, to spróbujemy go załatwić. Okej.
You sure Marcano ain't gonna get bent out of shape about us selling guns in his city? Turn her.
Świetnie. Pewnie zaraz zauważą tamtego, który leży przed wejściem. Więc spróbujmy jeszcze, póki się da, po cichu. Tamten coś zauważył, ale przyjdzie tu, czy nie? A, tu są schody, okej. Hmm. Chyba tylko tych dwóch zostało, więc po prostu lecimy.
Turn your ass around right now.
No. I mamy załatwione.
No i super. Mam nadzieję, że to wszystko, <laughs> że nie będziemy musieli jeszcze po mieście jeździć i się męczyć z kolejnymi ciężarówkami. Tak w ogóle jeszcze kawał mapy przed nami do odkrycia, więc obawiam się, że znajdziek tych wszystkich pojedynczych jest, jest jeszcze tutaj całe mnóstwo. I tak szczerze powiedziawszy, one nie są jakieś tam bardzo uciążliwe do znalezienia, ale to się robi nudne. Bo tak swoją drogą podejrzewam, że jest jakieś osiągnięcie za to, więc przynajmniej jest w miarę łatwo to zrobić, bo jak tylko założymy podsłuch, to od razu mamy lokalizację wszystkich znajdziek, więc możemy sobie wszystko łatwo znaleźć. Gdyby trzeba było tego szukać na oślep, tak jak w, tak jak w poprzednich częściach czy w innych grach, no to by była lipa. Okej, dobra. I to mamy wszystko chyba, tak? Tak, dobra. Okej, to odbierzemy sobie pieniądze. U Vito też już są pieniądze do odebrania, widzę. A później zrobimy sobie to zadanie. Ciekaw jestem, co to tutaj będzie konkretnie do zrobienia. Padł kolejny z braci. Dobra, zobaczymy, czy jeszcze Cassandra ma coś ciekawego do powiedzenia. Aha, tędy nie mogę. Tędy? O.
Welcome, brother. The fruits of our labor. Bon appetit. The holler gets stronger with every gun you bring. Don't doubt that. You heard about the trial? Trey McCall's mother was just in here the other day. No parent should ever have to see that child pass on. I've heard rumors about Vito's friend Joe. A reminder of the cost of getting too close to Scaletta. Being Haitian in this city is hard, but being Haitian in the holler is even harder. My boys know that, and they stand strong and work to change hearts and minds. Emmanuel's working out of the boathouse if you need him. We got a lot of work to do, but it can't truly begin until Sal is dead. Now go put him in the ground.
Okej, kolejna wzmianka o Joe. Ale tak szczerze, jak na razie to Vito ma największe zaufanie u mnie. Głównie dlatego, że graliśmy nim w drugiej części. No dobra. Myślę, że jak będę przejmował tereny, to ten rzeczywiście dam Cassandrze, no bo tutaj pasuje tak w sam raz, żeby miała taki teren, ale te dwa, te tereny dam całe dla Vito, bo Burke jest, no ciężki jest. Jak to będzie do przejęcia, to wtedy mu to dam, żeby już sobie miał ten cały teren. To by się przydało, ale bez tej części. Mógłbym to mu dać, mógłbym to dać Vito. W sumie by było tak porówno na razie, ale tak się zastanawiam, czy nie lepiej dać po prostu Vito. Okej. Ten kształt wyścigu musieli świadomie zrobić. Może w sumie dam im po tak porówno po jednym tym terenie, żeby mieli. Żeby później się nikt nie czepiał, że ej, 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 dałeś jemu więcej, a mi mniej. No dobra, w każdym razie widzimy się następnym razem.